Siema wam w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy drugi czerwiec. Dzisiaj jadę kosić na łąkę. Pogoda trochę nie sprzyja, ale stoimy dniami, ale jadę. Co będzie, to będzie. Kosiarka podczepiona. Teraz mogę jechać. Jestem już na łące. Dzisiaj no będę kosił tutaj. Piękna taka no działeczka. Teraz rozkładam kosiarkę. Rotacyna już rozłożona. Teraz jadę. Teraz, teraz tak to wygląda w tym momencie, ale żeby realistycznie to trzeba powyrywać. To będzie się do dzieła. Tak to wygląda właśnie na chwilę obecną. Może gdy podeschnie, to może będę zbierał. Może, że nagram. To potem kładę tutaj i, i powstaje właśnie taki pokos. Nie wiem, czy na kamerze będzie trochę widać, ale myślę, że będzie. Kosiarka mojej konstrukcji.
Można nawet pod spód zajrzeć. O, tylko sam... Ale dobrze, że ta taka no płachta się przydaje. Bo to jest taka no osłona. Nie wiem, kiedy ja pojadę na dalszą łąkę. A kiedy to będzie, to ja nie wiem. Może w przyszłym tygodniu już na całego wystartuję. Z pokosami. No dobra, jut-, jutro, jutro dogram coś i będziecie mieli całą wersję sianokosów. Po prostu piękna łąka. Nie tak piękna jak kiedyś było, bo było trochę inaczej. Ale teraz już zarosło. No i nie ma, no. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosła, zapachniała, zajaśniała tak jak wiosna. Oj, tak kiedyś się śpiewało, śpiewało. Mogę trochę poopowiadać trochę. Jak to zrobić, kurde, żeby było charakterystycznie? O, mam pomysł. Obrzucę kosiarkę i będzie wiadomo, że pracowało. Takie no, takie no efekty. A na zakończenie też, gdy już, gdy już przejadę i to pierwszym pokosem, to mogę... Dobra, myślę, że, myślę, że tyle na razie wystarczy, ale Mama, bo mam jeszcze spotkanie ze sąsiadami i muszę wpaść. A muszę jeszcze skończyć, żeby, żeby, no, żeby było też lepiej prasą przejechać. I widzimy się już tuż przy drodze. No i już. Musiałam trochę przy tych bronach przyjechała, ale no i no i teraz no i teraz skła-, no i zaraz rozłożę kosiarkę. Najpierw muszę oczyścić ją. No i dobra, w takim razie w takim razie rozkła-, rozkładam i, i wracam do domu. No i, no i dobra. No i dobra, w takim razie łapka w górę, jak jeżeli, jeżeli zobaczycie, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do tego, albo jak nie, jeszcze nie widzieliście, no to, to, to obejrzyjcie z prawej strony. No to